Jeden z liderów muzułmańskich we Francji zapowiedział, że chce podwojenia liczby meczetów podczas konferencji zorganizowanej dla francuskich muzułmanów. Szacuje się, że około 5 milionów muzułmanów nazywa Francję swoim domem, ale Dalil Boubakeur mówi, że jest ich co najmniej 7 milionów. We Francji znajduje się około 2200 meczetów, ale Boubakeur celuje w podwojenie tej liczby w następnych 2 latach. Wielu muzułmanów wyszło na ulicę protestować, kiedy rząd odmówił realizacji tego projektu. Yves Threard, pracownik konserwatywnego magazynu Le Figaro, pisze, że muzułmanie są sami sobie winni, bo nie przeprosili za swoje postępowanie po tym, co zdarzyło się w redakcji Charlie Hebdo. A jak wam się wydaje, czy we Francji i pozostałych krajach europejskich powinno powstawać coraz więcej meczetów?